Witajcie w serii filmów poświęconych zagadnieniom U D T i urządzeń podlegających dozorowi. Kolejnym tematem omawianym będą podstawowe wiadomości o hydraulice siłowej. Omawiając zagadnienia hydrauliki siłowej, będziemy przedstawiać zagadnienie w ujęciu obsługi i ewentualnie konserwacji urządzeń technicznych. Zagadnienie rozpocznę od schematu poglądowego prostego układu hydraulicznego. W centralnej części ekranu znajduje się niebieski element wskazany czerwoną strzałką. Jest to zbiornik oleju hydraulicznego. Kolejne elementy zaznaczone czerwoną strzałką to przewody hydrauliczne, których budowa wzmacniana jest stalową siatką, aby wytrzymały wysokie ciśnienie. Ten typ przewodów zwany jest też przewodami elastycznymi. W układach hydraulicznych mogą być jeszcze przewody sztywne, stalowe. Przykład budowy przewodu hydraulicznego elastycznego. Patrząc od zewnątrz, składa się on z powłoki zewnętrznej, następnie siatki ze stali nierdzewnej, pod spodem koszulki, jeszcze niżej drutów stalowych oraz wyściółki. Podwójne zbrojenie przewodu sugeruje, że jest on przeznaczony do pracy z wysokimi ciśnieniami. Przewody hydrauliczne sztywne to metalowe rurki, czyli przewody wykonane najczęściej ze stali o podwyższonej wytrzymałości, techniką wytwarzania ciągnioną, zapewniającą efekt bez tak zwanego szwu wzdłuż długości przewodu. Występowanie szwu dyskwalifikuje zastosowanie takiego przewodu w hydraulice siłowej ze względu na słabą konstrukcję w miejscu łączenia. Kolejnym elementem zaznaczonym czerwoną strzałką jest pompa hydrauliczna. Najbardziej popularną pompą stosowaną w urządzeniach jest pompa zębata. Zasada działania zębatej pompy hydraulicznej polega na tłoczeniu oleju w przestrzeniach międzyzębowych kół, z których jedno z nich jest napędzane wałkiem bezpośrednio z przekładni. Przekrój poprzeczny pompy mamy po lewej stronie ekranu. Wizualizacja zewnętrzna pompy po prawej stronie ekranu.
Oczywiście rodzajów pomp hydraulicznych jest więcej. Budową są bardziej skomplikowane, ale potrafią wytwarzać większe ciśnienie, co w wielu przypadkach wypiera popularne pompy zębate. Przykładami innych pomp są pompy wielotłoczkowe osiowe, rotacyjne, pompy łopatkowe i tym podobne. Ograniczając nasz zakres wiedzy do obsługi, wystarczy znajomość pompy zębatej. Kolejnym elementem układu hydraulicznego jest rozdzielacz hydrauliczny, którego zadaniem jest przekierowywanie strumienia oleju do wybranej sekcji przez operatora urządzenia. Rozdzielacze służą do sterowania odbiornikami i podajnikami cieczy roboczej, regulacji ciśnienia, kierunku przepływu, odcinania tego przepływu. Sterowanie bezpośrednie odbywa się w sposób mechaniczny poprzez przyłożenie siły do dźwigni i skierowaniu jej w pożądanym kierunku. We współczesnych urządzeniach coraz częściej pojawiają się sterowania typu pośredniego przez tak zwane joysticki, czyli elektryczne wielofunkcyjne uchwyty, dzięki którym możliwa jest obsługa bez używania siły. W przypadku sterowania pośredniego energia elektryczna zamieniana jest na energię mechaniczną za pomocą cewki. Kolejnym elementem układu hydraulicznego jest siłownik. Pełni rolę odbiornika i zamienia energię cieczy w energię mechaniczną. Wyróżniamy dwa podstawowe rodzaje siłowników. Siłownik jednostronnego działania po lewej stronie ekranu, siłownik dwustronnego działania po prawej stronie ekranu. Siłownik jednostronnego działania potrafi wysuwać tłoczysko, srebrny element, a chowa na przykład pod naciskiem. Przykład zastosowania w wywrotce, tak zwany kiper. Siłownik dwustronnego działania to siłownik, który tłoczysko wysuwa i chowa za pomocą przepływu oleju z jednej komory do drugiej. Dużo takich siłowników występuje w wózkach podnośnikowych, żurawiach, podestach i maszynach budowlanych. Układy hydrauliczne opisane są w instrukcjach obsługi w postaci schematów hydraulicznych. Oprócz wymienionych wcześniej elementów układu hydraulicznego należy jeszcze wspomnieć o zaworach hydraulicznych.
Zawory hydrauliczne pełnią w układzie wiele funkcji. Jedne redukują ciśnienie, inne zwiększają. Są też takie, które całkowicie zamykają przepływ i dlatego w zależności od potrzeb stosuje się właściwe zawory do osiągnięcia zamierzonych efektów. Jednym z ważniejszych zaworów w układach hydraulicznych jest zawór przelewowy. Charakteryzuje się on specyficzną budową. Ma jeden wlot i dwa wyloty. Jego zadanie polega na redukcji ciśnienia do wartości roboczej i utrzymaniu go na stałym poziomie. Występowanie tego zaworu w układzie hydraulicznym będzie zawsze za pompą, która pompując olej będzie wytwarzać zmienne ciśnienie. Rolą zaworu przelewowego jest zredukowanie ciśnienia do zadanej wartości i utrzymania na stałym poziomie. Na ekranie w centralnej części mamy przekrój poprzeczny zaworu przelewowego. Ma on pomóc zrozumieć istotę działania tego zaworu. Opis działania zaworu przelewowego. Zaczynamy od lewej strony. Olej pod zmiennym ciśnieniem płynie od pompy, na wysokości kulki dochodzi do redukcji ciśnienia. Olej o zadanym ciśnieniu po redukcji zasila układ hydrauliczny. Nadwyżka oleju, którego ciśnienie przewyższa zadaną wartość, opływa kulkę i płynie prosto do zbiornika. Zastosowanie zaworu przelewowego jest znacznie szersze. Służy on jako zawór bezpieczeństwa w miejscach, gdzie ma chronić odbiornik, na przykład przed nadmiernym ciśnieniem. Zawór ten jest wykonywany często z bardzo odpowiedzialnych materiałów z uwagi na fakt, że pracuje w trybie ciągłym, nieprzerwanie. Zawór bezpieczeństwa to kolejny zawór odpowiedzialny za prawidłowość działania układu hydraulicznego. Jego rola polega na upuszczeniu ciśnienia ponad dopuszczalne ustawione na dokręconej sprężynie. Zazwyczaj działa w sytuacjach awaryjnych. Jeśli już dojdzie do takiego stanu, to dociskany sprężyną talerzyk unosi się do góry i daje upust olejowi. Nadmiar oleju spływa do zbiornika. Jak można sprawdzić działanie zaworu bezpieczeństwa? Wystarczy wykonać ruch siłownikiem w maksymalne skrajne położenie, albo wysuw, albo schowanie.
Przytrzymać zasterowanie na kilka sekund, wsłuchując się w charakterystyczny syk będący przejawem przelewającego się oleju. W wózkach podnośnikowych zawory bezpieczeństwa pełnią dodatkową rolę zaworów przeciążeniowych. Chcąc sprawdzić, czy działa, w tym celu ustawiamy urządzenie na równym, twardym podłożu. Podnosimy przygotowany wcześniej ładunek o ciężarze równym sto dwadzieścia pięć procent udźwigu nominalnego i próbujemy podnieść. Poprawnie działający zawór przeciążeniowy pozwoli unieść ładunek maksymalnie na dwadzieścia osiem centymetrów nad powierzchnią. Jeżeli podnosi na wysokość większą, wówczas należy uznać zawór bezpieczeństwa, czyli przeciążeniowy, jako niesprawny. Sprawdziany tego typu mogą być wykonywane pod nadzorem inspektora i konserwatora. Pozostając w tematyce zaworów i bezpieczeństwa, poruszyć muszę temat zaworu zwrotnego, sterowanego, zwanego potocznie zamkiem hydraulicznym. Umiejscowiony jest on przy siłowniku hydraulicznym, często zespolony z nim. Zadaniem zaworu jest zabezpieczenie układu hydraulicznego w przypadku pęknięcia przewodu hydraulicznego. Zapobiega niekontrolowanym ruchom siłownika po rozszczelnieniu. Prawidłowo działający nie pozwala na żadne ruchy siłownika. Jeżeli chcesz wykonać jakikolwiek ruch siłownikiem wyposażonym w zamek hydrauliczny przy pękniętym przewodzie, musisz go wymienić na sprawny. Sposób sprawdzania zamka hydraulicznego. Wielu uczestników odpowiada intuicyjnie, by odkręcić przewód hydrauliczny. Trudno odmówić racji, jednak należy pamiętać, że w układzie występuje duże nadciśnienie, które niesie ze sobą ogromne zagrożenie dla naszego zdrowia i życia. Dlatego ten sposób nie jest stosowany do sprawdzania poprawności działania zamka hydraulicznego. Oto opis prawidłowego sposobu. W zależności od urządzenia, które obsługujemy, wysuwamy siłownik, przy którym jest zamontowany zamek hydrauliczny. Niekoniecznie pod obciążeniem. Kiedy osiągniemy wysuw tłoczyska, najlepiej powyżej pięćdziesięciu procent długości, mowa o srebrzystym elemencie siłownika, wyłączamy zapłon w stacyjce urządzenia.
Czynność wyłączenia stacyjki symuluje pęknięcie przewodu, ponieważ olej nie jest podawany do siłownika pod ciśnieniem. Kolejną czynnością jest ruch dźwignią rozdzielacza przy wyłączonym urządzeniu, który ma schować lub wysunąć siłownik. Przy sprawnie działającym zamku hydraulicznym siłownik powinien zostać w bezruchu. Sposób sprawdzania zamka hydraulicznego przy sterowaniu pośrednim, tak zwanym joystickiem. Podobnie jak w przypadku rozdzielacza sterowanego bezpośrednio, wysuwamy tłoczysko z cylindra powyżej pięćdziesięciu procent długości i wyłączamy zapłon. W joystickach w chwili wyłączenia zapłonu jakikolwiek ruch bez zasilania nie przynosi efektu. W związku z czym należy w stacyjce zmienić położenie kluczyka w położenie tak zwane diagnostyczne, a więc takie, w którym urządzenie nie może poruszać się, tylko prąd doprowadzany jest do urządzeń sterowniczych. Kolejną rzeczą, jaka pozostaje do wykonania, to ruch, próba wysuwania lub chowania tłoczyska. W tym przypadku siłownik powinien być również w bezruchu. Jeżeli jest inaczej, oznacza to, że zamek hydrauliczny jest niesprawny, a dalsza praca z tym urządzeniem jest zabroniona. Znaczenie zamka hydraulicznego dla bezpieczeństwa operatora omówię na przykładzie żurawia przenośnego, zwanego potocznie H D S-em. Urządzenie w postaci żurawia do sprawnego działania musi mieć rozłożone podpory. To właśnie przy podporach jest zamontowany zamek hydrauliczny. Można sobie wyobrazić sytuację, podczas której mamy podniesiony ładunek, na przykład trzy tony, na wysokości czterech metrów i w tym momencie pęka przewód. Przy sprawnie działającym zaworze układ pozostaje stabilny, nic się nie dzieje, całkowita blokada. Co jednak, gdyby tego zaworu nie było lub był niesprawny? Z dużym prawdopodobieństwem można przyjąć, że urządzenie straciłoby równowagę, robiąc przy tym, no właśnie, trudno sobie nawet wyobrazić. Wcześniejszy opis dotyczył przedstawionej sytuacji. Zamek hydrauliczny umieszczony jest przy każdej z podpór, zapewniając stateczność urządzenia podczas pracy.
Żurawie przeładunkowe, podesty ruchome, robocze. Wyposażone są w zamki hydrauliczne nie tylko przy podporach, ale także przy każdym siłowniku roboczym. Zawory dławiące zwrotne to kolejny rodzaj zaworów zapewniający bezpieczną pracę urządzeń dozorowych. Zasadę działania omówię na kolejnych slajdach. To chyba najprostsza budowa takiego zaworu. Natężenie przepływu dławione jest śrubą nastawną. Konstrukcja śruby ma w sobie sprężynę z szpiczastą iglicą. Wyobraźmy sobie sytuację, w której olej płynie od prawej strony w kierunku lewej. Wówczas ciśnienie oleju napiera na iglicę, wciskając ją w śrubę, zwiększając przekrój, a tym samym możliwość większego przepływu oleju. Olej płynący z kierunku od lewej do prawej nie może wcisnąć iglicy w śrubę, a tym samym przekrój zaworu ma ograniczoną średnicę i nie pozwala na większy przepływ oleju. Zawory dławiące zwrotne występują powszechnie w wózkach podnośnikowych o masztach cechujących się małą wysokością podnoszenia. Występują wówczas przy siłowniku podnoszącym ładunek zamiast zamka hydraulicznego. W dolnej części ekranu mamy dwie sekwencje działania zaworu dławiącego. Kierunek od lewej do prawej. Zawór obrazuje pracę w trakcie podnoszenia ładunku. Strumień ciśnienia jest na tyle duży, że pokonuje opory, jakie stawia grzybek dociskany sprężyną. Prędkość podnoszenia możemy regulować, zwiększając obroty. Sekwencja obrazująca opuszczanie. Zawór w tej fazie pracy opuszcza ładunek. Pracując wózkiem podnośnikowym już niedługo zobaczycie Państwo, że prędkość opuszczania jest stała. To właśnie za sprawą tego zaworu, a dokładnie grzybka, który się nie uniósł i ogranicza przepływ. Rolą zaworów dławiących jest również zapewnienie bezpieczeństwa, zwłaszcza w sytuacji, kiedy przewód hydrauliczny się rozszczelni.
W takich sytuacjach olej będzie spływał miarowo w kontrolowany sposób i tak samo opuszczany będzie ładunek. Takie rozwiązania zapewniają zachowanie stabilności urządzenia, a w konsekwencji bezpieczeństwo operatora. Na zakończenie należy dodać kilka informacji o olejach hydraulicznych. Oleje hydrauliczne to obszar nieustannych badań. Naukowcy ciągle szukają rozwiązań, które mają poprawić ich właściwości i zrobić je jeszcze bardziej przydatnymi do pracy, na przykład w niskich i wysokich temperaturach. Taka uniwersalność stoi często w sprzeczności z ich cechami. Stąd też należy zwracać uwagę na stosowane oleje i używać olejów zalecanych przez producenta. Często jest to warunek konieczny do eksploatacji urządzenia. Przykładem niech będzie wózek ze zmiennym wysięgnikiem. Zastosowano w nim uniwersalny olej hydrauliczny. Wózek w temperaturach około minus dziesięć stopni Celsjusza nie mógł wykonywać podstawowych ruchów wysięgnikiem z powodu zbyt gęstego oleju. Po wymianie na olej zalecany przez producenta maszyna zaczęła działać. Innym przykładem niech będzie sytuacja, kiedy na pulpicie wskaźnik temperatury przemieści się w obszar temperatur za wysokich do dalszej pracy. Co robić wówczas w takich sytuacjach? Zalecenie jest takie, by zatrzymać pracę maszyny i z włączonym silnikiem odczekać kilka, może nawet kilkanaście minut na wychłodzenie oleju. Pracujący silnik zapewnia ciągły obieg oleju, który przepływając przez układ schładza się dodatkowo. Poniższe zdjęcie obrazuje wpływ ujemnych temperatur na lepkość oleju. Im większa lepkość, tym bardziej gęsty olej. Wyjaśnienie do rysunku. Obydwie próbki różnych olejów zostały schowane do zamrażarki na dwadzieścia cztery godziny w temperaturze minus dwadzieścia cztery stopnie Celsjusza. Po tym czasie wyciągnięto i przechylono równocześnie. Próbka po lewej stronie ewidentnie cechuje się większą lepkością w ujemnych temperaturach. Można sobie na tym przykładzie uzmysłowić, jak ważną cechą będzie lepkość oleju w zimie. Rzecz równie ważna jak pozostałe dotychczas wiadomości, mianowicie przy wszystkich urządzeniach lub maszynach posiadających układ hydrauliczny, obowiązkiem operatora jest przed rozpoczęciem pracy sprawdzić, czy nie ma wycieków oleju. Czynność kontrolna polega na sprawdzeniu plam pod urządzeniem.
Wcześniejsza czynność należy do sprawdzenia szczelności zewnętrznej układu hydraulicznego. Szczelność wewnętrzną sprawdzamy, podnosząc ładunek na bezpieczną wysokość i zatrzymując pracę urządzenia. Czynność sprawdzenia szczelności polega na ustaleniu prędkości opadania ładunku na minutę. W przypadku wózków widłowych, tych podnoszących ładunek pionowo wzdłuż masztu, jest to centymetr na minutę. Prędkość opadania ładunku to centymetr na półtorej minuty. W przypadku wózków podnośnikowych podnoszących operatora wraz z ładunkiem, dopuszczalna prędkość opadania to sześć milimetrów na godzinę. Powtarzam, sześć milimetrów na godzinę. Takie same standardy bezpieczeństwa dotyczą podestów ruchomych przejezdnych. W przypadku żurawi przeładunkowych prędkość opadania ładunku zależy od wielkości wysięgu. Wielkość opadania jest wówczas iloczynem długości wysięgu i pół procent. Podsumowanie zagadnień z hydrauliki siłowej. Powinieneś wiedzieć, z jakich elementów złożony jest układ hydrauliczny, inaczej budowa układu. Jakie są najważniejsze zawory hydrauliczne? Jak sprawdza się prawidłowość działania wymienionych zaworów? Jak sprawdza się szczelność zewnętrzną i wewnętrzną układu hydraulicznego? Do czego służy zamek hydrauliczny? Jak działa zawór przelewowy?